Siemka. Dzisiaj ja zbieram na nowy zeszyt, więc proszę was, żebyście dali mi około dwudziestu łapek w górę, ponieważ to jest mój zeszyt. Teraz tutaj widzicie napis. Chwila. Historia. Jed- jednocześnie, gdy odwrócimy zeszyt, jest to biologia. I jeszcze w środku go otworzymy. Chwila. Znajdziemy tutaj zakładkę do... Oj, co to? Do religii. Oraz jak odwrócimy zeszyt ponownie, do geografii. I to jest bardzo zniszczony zeszyt. Jest cały podarty i kartki ma, kartki z niego wylatują. Więc ja bardzo proszę, żebyście wpłacili trochę na moje konto, żebym mógł sobie do szkoły kupić nowy zeszyt. No, dziękuję. Cześć.